Znajdujemy się na plantacji ziemniaka należącej do Rolniczego Zakładu Doświadczalnego Wilanów Obory, który jest to zakładem należącym do uczelni Wyższej Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Sam zakład jest to jednostka, która służy jako zaplecze badawczo-naukowe dla naukowców i studentów. Zajmujemy się tutaj produkcją rolniczą. Gospodarstwo obecnie zajmuje powierzchnię 1100 hektarów użytków rolniczych, plus pewnego rodzaju nieużytki związane z działalnością zakładu i obszarami, które podlegają pod zakład. Mamy dwa główne działy produkcji. Jest to produkcja zwierzęca, bydło mleczne oraz produkcja roślinna. Główne uprawy, jakie tutaj uprawiamy, to są to zboża, rzepak, kukurydza i ziemniak z przeznaczeniem głównie na chips, od niedawna również ziemniak jadalny. Przechowywanie ziemniaka, zwłaszcza ziemniaka chipsowego, którym się tutaj specjalizujemy i od wielu lat uprawiamy, generuje masę, masę wyzwań. Ziemniak chipsowy, aby stał się on tym surowcem przeznaczeniem na chipsy, wymaga od nas konkretnych parametrów. Poszukiwalibyśmy parametrów, które pozwolą nam zminimalizować te straty związane z tym przechowywaniem, no a w konsekwencji poprawią wynik finansowy z tego przechowywania i z całej uprawy plantacji ziemniaka, no bo to głównie interesuje producenta ziemniaka, jak i no też fabrykę, która potrzebuje stabilnego towaru o wysokich parametrach jakościowych, aby konsument miał towar najwyższej jakości. Podjęliśmy zatem współpracę, jeżeli chodzi o projekt, który ma na celu wypracowanie innowacji technologicznej w kontekście przechowywania ziemniaka i wypracowania ulepszonych technologii, która ma na celu poprawę parametrów przechowywania ziemniaka. W projekcie pod nazwą Control Potato wzięły udział takie trzy główne podmioty: nasza uczelnia, czyli Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, Instytut Nowoczesnego Rolnictwa Agrowe oraz rolnik Michał Dąbrowski, co stworzyło konsorcjum, które się zajęło właśnie opracowaniem tej nowej, ulepszonej technologii przechowywania ziemniaków, jak i zamgławiania oraz zaprawiania tychże ziemniaków. Dzięki modernizacji przechowalni jesteśmy w stanie monitorować szereg parametrów przechowywania ziemniaka i na miejscu, i zdalnie. Takie parametry jak temperatura przechowywania ziemniaków, temperatura pryzmy, temperatura nad pryzmą, stężenie gazów, tlenu, dwutlenku węgla, wilgotność powietrza, wilgotność w komorze, wilgotność zewnętrzna, temperatura zewnętrzna, jak i wewnętrzna, nadzór nad procesem samym przewietrzania, suszenia, przewietrzania pryzmy, osuszenia ziemniaka, ustawianie krzywych tych parametrów, czyli stopniowego przyrostu danych parametrów w celu osiągnięcia konkretnego celu. No i to wszystko w ramach dwóch różnych systemów przechowywania, czyli Przechowalnia luzem oraz przechowalnia w skrzyniopalecie.
W projekcie realizowano szereg badań, zarówno na płaszczyźnie laboratoryjnej, na płaszczyźnie polowej oraz przechowalniczej. Szereg badań umożliwił pozyskanie informacji oraz uzyskanie odpowiedzi na postawiony cel projektu. Na poziomie laboratoryjnym dokonywano ocenę parametrów przechowalniczych dzięki zastosowaniu innowacyjnych technologii, technologii ulepszonych, nowoczesnych, polegających na zastosowaniu preparatów alternatywnych do substancji chemicznych, które są zużywane, są aplikowane podczas przechowywania ziemniaków w celu utrzymania ich parametrów jakościowych. Wśród preparatów innowacyjnych zastosowanych w projekcie Control Potato należy wyróżnić takie jak preparaty mikrobiologiczne, preparaty w oparciu o ekstrakty mineralno-ziołowe, preparaty typu nanocząsteczki na bazie srebra, jak również zastosowanie takich substancji jak woda utleniona czy zastosowanie zamgławiania za pomocą olejku pomarańczowego. W badaniach polowych przez okres 2 lat możliwe było wykonanie badań, dzięki którym uzyskaliśmy wyniki oceny wpływu zastosowanych innowacji, zastosowanych nowych rozwiązań, a więc biopreparatów, różnych mieszanek mineralno-ziołowych, wody utlenionej, na parametry wzrostu ziemniaka w trakcie okresu wegetacji. W różnych terminach ocenialiśmy przede wszystkim rozwój systemu korzeniowego, a więc części podziemnej, jak również części nadziemnej, bowiem określona została intensywność przyrostu, a więc akumulacja biomasy nadziemnej w trakcie okresu wegetacji, a więc od posadzenia aż do okresu zbioru. Określono również wpływ zastosowanych innowacji na plonowanie bulw w okresie zbioru, dzięki czemu możliwe było w sposób ilościowy określenie efektywności zastosowanych innowacyjnych rozwiązań. Rozwiązania te są coraz bardziej akceptowalne przez społeczeństwo, które oczekuje od producentów produktu o bardzo wysokiej jakości, który zawiera stosunkowo niewielkie bądź też zerowe ilości substancji chemicznych, substancji aktywnych. Pozyskane wyniki z realizacji projektu stanowią współcześnie niezbędne narzędzie do podejmowania decyzji wdrożenia nowych rozwiązań w warunkach każdego gospodarstwa zajmującego się produkcją ziemniaka o różnym przeznaczeniu.
Z doświadczeń zebranych w trakcie trwania projektu wynika jednoznacznie, że zastosowane innowacje przyczyniły się do poprawy parametrów jakościowych bulw ziemniaka, bądź też parametrów wzrostu ziemniaków w okresie wegetacji, zarówno przy zaprawianiu oraz zamgławianiu. Te wyniki są dostępne na stronie internetowej projektu Control Potato.